Mówił, że nie ma po co żyć. Tłumaczył się, że nie ma nic, bo stracił dom i młodzieńcze sny. Nie miał siły, by opanować łzy. Kolejny dzień nie cieszył go i nie czekał na pierwszy promyk słońca, nie uśmiechał się, wciąż ocierał łzy, myślał, jestem sam, może jestem zły. Był jak mgła, niewidzialny, tajemniczy, był jak kruchy róży kwiat, delikatny, był jak cichy wiatr, całkiem wolny, lecz samotny jak ocean bez dna, nieszczęśliwy. Mówił, że to nie jego świat, pragnął wrócić tam, gdzie się rodzi dusza, gdzie zostawił tą najważniejszą rzecz, wielką przyjaźń i miłość ponad śmierć. Był jak mgła, niewidzialny, tajemniczy, był jak kruchy róży kwiat, delikatny, był jak cichy wiatr, całkiem wolny, lecz samotny jak ocean bez dna, nieszczęśliwy. Więc dalej idź, mój zagubiony książę, szukaj szczęścia, ja wiem, że odnajdziesz je i odzyskasz swe zagubione sny, bo nie jesteś sam i nie jesteś zły.
Proszę pana, proszę narysować mi baranka.
Co?
Narysuj mi baranka.
Ale skąd ty się tu wziąłeś?
Proszę pana, proszę narysować mi baranka. Nie, nie, nie chcę słonia wężu boa. Narysuj innego. Nie, ten jest już bardzo chory. Narysuj jeszcze innego baranka.
A to jest skrzynka. Twój upragniony baranek znajduje się w środku.
Ależ właśnie o to mi chodziło. Powiedz mi, czy będę potrzebował dla niego dużo siana? Bo wiesz, mam tak mało miejsca.
Wystarczy z całą pewnością. Dałem ci całkiem maluśkiego baranka.
Nie jest wcale taki maluśki. Patrz, usnął. A cóż to takiego? Co to za przedmiot?
To lata. Samolot. To jest mój samolot.
Coś ty? Spadłeś z nieba? To ty też pochodzisz z nieba? A z której planety?
Pochodzisz z innej planety?
Szczerze mówiąc, w takim czymś nie mogłeś przylecieć z daleka.
Skąd pochodzisz, malutki? Dokąd chciałeś zabrać mojego baranka?
Dobrze, że dałeś mi tę skrzynkę, bo w nocy przyda mu się schronienie.
Masz rację, z całą pewnością. A jak będziesz grzeczny, to dam ci jeszcze sznurek do przywiązania go w dzień.
Do przywiązania? Cóż za śmieszny pomysł. Po co?
Przecież jeśli go nie przywiążesz, to pójdzie, gdzie go oczy poniosą i zginie.
Nic z tego. Nie zajdzie za daleko. U mnie jest bardzo mało miejsca. Est-il vrai que les moutons mangent les baobabs?
Même un troupeau d'éléphants ne viendrait pas à bout de seul baobab. Ils sont très grands.
Mais avant que les baobabs se développent, ils sont petits.
C'est vrai, mais pourquoi est-il vrai que les moutons mangent les petits baobabs?
Tu sais, avant de grandir, ils doivent être coupés pour qu'ils soient de la taille des rosiers. Si vous ne voulez pas de baobab, il faut les creuser régulièrement parce que sur ma planète, il y a beaucoup de graines de baobab et ils la font éclater. Tu dois dessiner quelque chose pour que les enfants fassent attention aux baobabs sur ta planète. Chodźmy popatrzeć na zachód słońca.
Musimy poczekać, aż słońce zacznie zachodzić.
Ciągle wydaje mi się, że jestem u siebie. Tam mogę oglądać zachód słońca wiele razy. Wystarczy tylko, że przesunę krzesło o kilka metrów. Zachód słońca jest piękny, zwłaszcza kiedy przepełnia cię smutek. Je te parlerai de ma rose.
Cette rose avait un germe un jour d'une graine. Tout de suite, elle commençait à faire sa toilette. Elle ajustait un à un ses pétales.
Ah, je me réveille à peine. Je vous demande pardon. Je suis encore toute décoiffée.
Que vous êtes belle!
N'est-ce pas? Je suis née en même temps que le soleil. J'ai du courage, j'ai des épines. Même les tigres avec les griffes ne peuvent pas me faire mal.
Il n'y a pas de tigre sur ma planète.
Moi, j'ai horreur des courants d'air. Pouvez-vous me mettre sous un globe le soir et apporter un paravent? Il fait très froid chez vous.
Je vais le chercher. Je doutais d'elle. Je ne savais pas m'en réjouir. J'aurais dû le juger sur les actes et non sur les mots. Je n'aurais jamais dû m'enfuir. Les fleurs sont si contradictoires. Mais j'étais trop jeune pour savoir l'aimer. Au matin du départ, j'ai mis ma planète bien en ordre. Adieu.
J'ai été sotte. Je te demande pardon. Je suis encore toute décoiffée.
Mais le vent et les bêtes?
C'est rien, je suis une fleur. Tu es décide de partir, va-t'en.
Elle t'a vraiment aimé.
Je l'aimais aussi. Tu veux écouter de mes voyages sur les planètes différentes?
Bien sûr, avec plaisir.
Na pierwszej planecie odwiedzonej przez Małego Księcia mieszkał król.
O, oto poddany.
Czemu pan uważa, że jestem poddanym?
Dla mnie wszyscy są poddanymi. Zbliż się, żebym mógł ci się lepiej przyjrzeć.
Przepraszam, ale odbyłem bardzo długą podróż.
Nie wolno ziewać w obecności króla, ale skoro jesteś bardzo zmęczony, to nakazuję ci ziewać.
O. A nad czym wasza wysokość panuje?
Panują nad wszystkim, nad gwiazdami i innymi planetami.
Czy w takim razie mógłbym zobaczyć zachód słońca?
Mogę wymagać rzeczy tylko możliwych.
Nie mam tu już nic do roboty. Muszę iść.
Czekaj, nie odchodź. Mianuję cię ministrem sprawiedliwości, tylko nie odchodź.
A tutaj nie ma kogo sądzić.
Najtrudniej jest osądzić samego siebie. Jeśli ktoś zdoła tego dokonać, jest prawdziwym mędrcem.
Wtedy Mały Książę odszedł i stwierdził, że dorośli są bardzo dziwni. Drugą planetę zamieszkiwał człowiek próżny.
Dzień dobry. Ma pani śmieszny kapelusz.
Potrzebuję go do pozdrawiania tłumów w odpowiedzi na oklaski. Na nieszczęście nikt nigdy tędy nie przechodzi. Uderz jedną dłonią w drugą.
A co trzeba zrobić, żeby kapelusz spadł?
Czy to prawda, że bardzo mnie podziwiasz?
A co to znaczy? Podziwiać?
Podziwiać to znaczy uznać, że jestem najładniejsza, najbogatsza, najlepiej ubrana i najinteligentniejsza na całej planecie.
Ale ty przecież jesteś sama na tej planecie.
Zrób mi tą przyjemność i podziwiaj mnie mimo to.
Podziwiam cię. Ale do czego może być ci to potrzebne?